Po raz kolejny witam serdecznie e, ludzi z YouTube. Zapraszam twitch kropka tv ukośnik diabeł sześć, gdzie odbywają się przeglądy, a ty zostaw, mordo, e, sobie subika na YouTubeku i zapraszam cię na drugi kanał, który niedługo startuje, link w opisie, lecimy. Są we mnie dwa aksolotle. Jeden chce umrzeć, drugi już nie chce. A, już nic nie chce. Aha, już myślałem, że nie żyje. Znaczy w grze oczywiście, bo nie możesz być aksolotlem, kurwa, przecież proste, że tak.
Our patience is waning. Is this entertaining?
<laughs> X D. <laughs> Optymiści, masz przed sobą świetla, świetlaną przyszłość. O kurwa. Ale zajebista y, ozdoba na Halloween. O kurwa. Aż bym y, powiesił sobie w chacie. A, już myśleliście, kurwa, powiem coś innego, skur... Nie, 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 no. Jeszcze nie czas. Za dwa lata będzie magik dopiero. Aha. To znowu ja i znowu przerywam ci odcinek, ale spokojnie, bo wiesz, że ci się to opłaci. Tak się składa, że sponsorem tego kanału jest Instant Gaming, czyli strona, na której możecie zakupić gry komputerowe i nie tylko komputerowe, bo również na Xboxa, Nintendo czy PlayStation w dużo niższych cenach. Jeżeli chcecie się poczuć jak Batman, to zachęcam was na przykład do zakupienia nowej gierki o nazwie Gotham Knights. A jeżeli brzydzicie się przemocą, to możecie sobie na przykład zakupić najnowsze Simsy również w najniższej cenie. I pamiętajcie, że jeżeli już teraz klikniecie sobie w link, który znajduje się w opisie, to jeżeli zapomnijcie o tym, że ja taki link posiadam, ale kliknęliście już go wcześniej, zapiszą wam się ciasteczka, które automatycznie po waszym zakupie pomogą troszeczkę staremu. Także schodźcie niżej, klikajcie w linka i kupujcie gierki taniej. A my wracamy do odcinka. Len Howerton is Fred. Constance Wu is Delphine. Sam Richardson is Norville? Who the fuck is Norville? To to kur... jest Norville. Gdzie jest... Gdzie jest kudłaty, kurwa? Co za pierdolona abominacja jest? Zepsucie klasyka, tyle ma do powiedzenia. A gdzie jest Scooby, kurwa? Ale ktoś powinien zostać wypierdolony z roboty, kurwa. Ja pierdolę, wyjebali praktycznie główną postać. Gdzie jest Scooby-Doo? Nawet w czołówce był kurwa śpiewany cały czas. Scooby-Doo-Doo, where are you? Co za kurwa idioci. Ja pierdolę. Książka, pokroił trochę białego chleba, adaptacja Netflixa. <laughs> No kurwa. Trudno się nie zgodzić, jakby to powiedzieć. I jakby było jeszcze adaptacją Netflixa, to już by była kurwa ostatnia kromka, bo musi być wszystko kurwa na odwrót zrobione, nie? W ogóle słyszeliście, że Netflix ma wprowadzić kurwa, czy wyjechać ogólnie te rodzinne konta, te, w których nie możesz e, korzystać w parę osób z jednego konta i mają ogólnie jeszcze zwiększyć kurwa cenę i wpierdolić tam reklamy? Jak kurwa trzeba być zjebanym, żeby być jakby firmą, która powoli odchodzi do lamusa, bo jakby nie patrzeć, to mają coraz y, mniejszą y, bazę i coraz słabszą w porównaniu do kur- konkurencji. Są najdrożsi, to jeszcze do wypierdają takie rzeczy. Jezus Maria! Symulacja, kurwa, naprawdę, symulacja. Że tracą monopol, oni już go dawno stracili, Danox.
Oj, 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 oj. Kurwa, powiem wam, że byłem kiedyś właśnie z moją byłą dziewczyną na siłowni i pożyczyłem jej dresy swoje, bo gdzieś tam się wybraliśmy szybko na trening i pamiętam, że właśnie robiła przysiadę i ją spotowałem i była idealna, identyczna sytuacja, kurwa. Pierdolło, po prostu. Dobrze, że byliśmy sami wtedy. Matko bosko. <laughs> Śmieszna rzecz. Ale wcale się nie dziwię, dziewczyny, że się boicie. Wcale się nie dziwię. Bogu proszę nie Poznań. Haha. W końcu nie Łódź oberwała po łbie. W końcu nie Łódź. Pani doktorze, gdzie jestem? Witaj w Warszawie, mały babinku. Jebać Lech Poznań. <laughs> Jakby kurwa to jest tak zajebiście głupie, że aż kurwa śmieszne. YouTuber, ale zanim do tego przejdziemy, kilka słów od naszych sponsorów. <laughs> A już jesteśmy po tym segmencie dzisiaj. <laughs> Już był odjebany. Kłamałem, przeklinałem, biłem brata, więcej grzechów nie pamiętam. O kurwa. Pamiętam, kiedy byłem u spowiedzi, ale no, mogliście się domyślić, że nie jestem jakoś wybitnie osobą wierzącą, to jak już byłem zmuszony, żeby pójść do spowiedzi, to było na zasadzie, że miałem od kurwa, od komunii te same grzechy. Zawsze kurwa. Nie będę wam mówił jakie, bo to bez sensu, ale zawsze to samo. Ja nawet kurwa nie wiem, co jest grzechem, a co nie jest. Trochę się kurwa pogubiłem, bo nie wiem, kto jest małpą w tym wykonaniu akurat. Nie wiem, czy to ja jestem smutny, czy to wy jesteście smutni. Zazwyczaj jak coś spierdolę, to kurwa... No dobra, teraz to już chyba wiem, kto jest klaunem w tym wypadku, ale ten klaun się śmieje chociaż, tak? Znaczy, że ja, kurwa. Coraz więcej autorskich memów, kurwa, widzowie. Super, cieszę się. Wykłady są jak kobiety. Nie słucha się ich? No, no, wykładów rzeczywiście się nie słucha. Nigdy nie pozwól nikomu, by ci mówił, co możesz i czego nie możesz robić. Popatrz na takiego Beethovena. Wszyscy mu mówili, że nie może być kompozytorem, jak jest głuchy, ale on nie słuchał. <laughs> Bo, bo był głuchy, to nie słyszał, kurwa, jak mu mówią. <laughs> Jakie głupie.
I finally found it. Now who's gonna stop me?
Aha. Tego bohatera się nie spodziewałeś, kurwa. Amerykanka pozwała McDonald's do sądu za to, że w fishburgerze znajdowała się ość, która, e, którą ona się zadławiła. McDonald's wygrał jednak sprawę sądową, bo udowodnił, że w fishburgerze nie ma w ogóle ryby. A to słyszałem, kurwa, o tym i to nie jest fake, z tego co wiem. To jakaś właśnie p*** chciała po prostu zrobić dramę, że eee, kurwa, ości w tym, be, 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 be. Szachmat. Przeszkadza to komuś, że w tym nie ma ryby? Jakby idąc do McDonalda nie myślisz o tym, żeby to miało być zdrowe jedzenie. Wydaje mi się, że rzeczywiście jak chcesz iść na jakiś fast food, to do, Magda, do McDonalda idziesz właśnie po to, żeby Poczuć ten kurwa toksyczny, obsrany smak. Dlatego to jest jedyny fast food, taki fast food rzeczywiście, do którego bym poszedł, ze względu na to, że smakuje jak gówno. <laughs> Dziwnie to brzmi, ale chodzi o to, że nie ma drugiego fast fooda, który smakuje w taki kurwa chemiczny sposób aż. A czasami masz ochotę coś takiego opierdolić. O, teraz można powiedzieć, że eee. A K F C? Nie, w K F C nie możesz powiedzieć, Piotrek, bo to jest na zasadzie, że w K F C mają naprawdę wykurwicie dobrej jakości mięso. I to spytaj się jakiegokolwiek e, pracownika K F C. Akurat mięso mają do jakości, ale w Macu sprzedają gówno, no. K F C naprawdę mają zajebistej do, zajebistej dobrej jakości drób. O. K F C są niedosmażone kurczaki, przynajmniej w S K C. No, to, że ktoś kurwa spierdolił kurczaka, to nie znaczy, że w każdym K F C są dosmażone kurczaki. Jeżeli ktoś kurwa tego kurczaka nie dosmaży, to znaczy, że spierdolił gotowanie, jakby, no kurwa. Ale powiem wam, że na przykład jak siedzę tutaj na chacie i mam już ochotę jakiegoś sobie e, tego zrobić e, cheat day'a, to zawsze zamawiam sobie kubełek z K F C i kurwa uwielbiam, o Jezus. If a woman sleeps with ten men, she's a slut, but if a man does it, he's, he's gay, he's gay? A, <laughs> dobra, <laughs> rozumiem, no, no kurwa, no jest, to jest gejem, jak śpi z dziesięcioma chłopakami. Jest ultra zajebistym typem, kurwa, pozdrawiam. Jedyna prawilna miłość. Ja idący na sprawdzian z geografii, wiedzący, że flaga Włoch to Francja. <laughs> Dobra pizza z Francji. Nigdy wcześniej nie piłem tak pysznej wody. No, solnik, klasyk. Ojciec zawsze zbierał śnieg do miednicy. Kiedy okazuje się, że babcia kłamała, mówiąc do ciebie przystojny kawalerze. Kurwa mać, trzydzieści dwa lata chodzę po tym świecie przekonany, że wyglądam jak He-Man. I nagle okazuje się, że wyglądam jak bydle. <laughs> Piękny odcinek. Gdy w życiu nie wychodzi ci absolutnie nic. Nie bardzo udany dom. W sam raz dla nie bardzo udanego osła. No akurat, akurat. Piękna i smutna bajka. Biedny osiołek. Ja zawsze się zastanawiałem, jak to jest, że on z tą szpilką w dupie całe życie chodzi, kurwa. Bo ten ogień zawsze jest przypięty na tą jebaną szpilkę. Przecież to musi, kurwa, boleć. Dlatego on taki smutny. A ja, czemu mnie boli brzuch? Tymczasem żelek Haribo napierający się z marynowanym śledziem w jogurtach i energolach. O kurwa. Jeszcze dziś ogórek to powinien zapierdalać po wodzie. Leżę dziś w tle, kiszony ogór. O Boże, ale kurwa, teraz kiszonego ogóra bym ujebał. Ja jestem po prostu jak Ferdek z Kiepskich. Jak myślę o kiszonym ogórze, to taki kur... Dryblas, a nie taki pipidówek. W beczce kiszony najlepiej. Idealny autobus nie istnieje. Kombajn do zbierania Pokemonów po mieście. O kurwa, proszę bardzo. A gdzie lecimy? Panie Ferdku, obudź się pan, afera jest. O, już nie ma, sadgę. Zapier... What the fuck?
Kurwa, głupie. Rzeczywiście straszny wypadek. To jest facet. Jabłko Adama, przecież to widać kurwa od razu, że to jest facet.
Step one. Be born in Slask. Step two.
Do kopania, kurwa, wszyscy! Jak ktoś kilofa nie ma, to z pięści napierdalać ten kamień!
Nie! Proszę nie! To jest kurwa roleplay, a nie jakiś obsrany G T A i napad, napad kurwa. D, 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 nową maskę założyłem, eee! Zapierdalać kurwa, gdzie twój kamień, chuju?
Od zawsze, odkąd go pamiętam, pragnął osiągnąć jeden cel. Wymordować połowę wszechświata. Jeśli zdobędzie wszystkie kamienie nieskończoności, będzie mógł to zrobić o tak. W jednej chwili.
<laughs>
Jak na niego mówicie?
Thanos.
Ale potężny skur... Czy kobiety powinny być w wojsku? What the fuck? Kurwa. Tak akurat to się będzie dodawała do floty piratów? A tak, za sekundę tak. Oj, za sekundę się będzie. Gdzie? No na ramię, na ramię, kurwa, na ramię. Ta, ja kiedy napiszę, że nie ma streama dzisiaj, bo się najebałem. Kiedy codziennie gapisz się na tego ulanego pająka, który żyje za kiblem, aż pewnego dnia słyszysz, jak twoja mama zaczyna piszczeć. Żegnaj, Aragogu, królu pajączków, pajęczaków. Biedny kurwa Aragog. Kurwa, my tak mieliśmy na wyjeździe z koks kumplami teraz. Było tak, że w chuj pająków tam było, bo to było e, w domkach na Mazurach i to było na zasadzie takiej, że była czujka na górze i ona kurwa cały czas się włączała, jest trzecia, czwarta nad ranem i nam się co kurwa trzydzieści sekund zapala światło na górze. Cały czas, nie? Cały kurwa czas i mówimy, ja pierdolę, o co tam chodzi? Idziemy, zajęliśmy jednego pająka, no i kurwa, nadal się to światło włącza, nie? Już myśleliśmy, że zażegnany problem i cały czas przychodził tam nowy pająk i najprawdopodobniej włączał tą czujkę, to było pojebane. Kochani, urodziłem dziesięcioro dzieci, każde z innym ojcem. Czy jest jakiś limit alimentacyjny, żeby wciąż pobierać zasiłki? Obecnie mam około sześć tysięcy alimentów miesięcznie. What the fuck? Ja bardziej jestem ciekaw, jak tam wyglądają weekendy, gdy ojcowie zbierają swoje dzieci. Czy tam w domu jest jakaś poczekalnia, w której się spotykają, czy oni się znają? Umawiają na przykład na koszykówkę? Mogą śmiało rozegrać mecz pięć na pięć. Czy są wśród nich jakieś frakcje? Kurwa mać.
Przepraszam, mam taką prośbę do pana, dziwną.
Tak.
I bo dla dziewczyny chciałem pokazać, jak wygląda ta sukienka. Nagrałby mnie pan na chwilkę dosłownie? Mam telefon. O, i tylko na mnie to już się nagrywa.
No to już się nagrywa?
Tak, tylko na mnie, bo to nagrywa z tej strony.
Od przodu. Muszę pan odwrócić.
Aha.
Nie no, śliczna, pięknie.
Jak wygląda, jak pan myśli w ogóle?
Co dla dziewczyny?
Tak, tak. Tak szczerze.
No, jak taka dziewczyna jak pan, to może być.
Dobra, dziękuję ślicznie.
Proszę.
What the fuck? No, oszukiwał pewnie dla niego. Kiedy po raz piąty w miesiącu nie ma internetu, więc stary drze mordę, że to z pewnością przez te twoje głupie gry, tłumaczysz na spokojnie, że to wina najtańszego dostawcy i gdyby płacili trochę więcej, to internet by był i to, szy i to szybszy. Stary, sieć rozjebałeś i jeszcze mędrkujesz. O nie, <laughs> ta ściana kurwa wyra. Przypołowo, na szczęście mi się nigdy nie wydarzyło, ale pewnie są to tacy. Dobra, koniec przeglądu Discorda, można oficjalnie otworzyć i wrzucać nowe memuchy. Także uwolnić zwierzęta.